Cześć guru, witajcie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin właśnie teraz spada do dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset, rano byliśmy na dziewięćdziesiąt sześć, a to było w weekend przy bardzo niskim wolumenie. W weekend mieliśmy tylko boczny ruch między dziewięćdziesiąt czwartym a dziewięćdziesiąt sześć, potem rano skok do dziewięćdziesiąt sześć, a teraz spójrzcie na to spadek aż do dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset. To czysta manipulacja, bo zobaczcie te skoki od dziewięćdziesiąt pierwszego do dziewięćdziesiąt piątego. Patrzcie na te knoty, jakby ktoś pompował i zrzucał. Spójrzcie też na ten fałszywy wolumen z zeszłego tygodnia. Bardzo ciekawe. Co się teraz dzieje, jest dość niebezpieczne. Dlaczego? Bo wszyscy widzą formację głowy i ramion na Bitcoinie, dużą, więc nie chcą kupować, a jeśli nie kupują, to kto ma to podtrzymać? Kto wskoczy, jeśli nikt nie kupuje w obawie przed głową i ramionami? Ta formacja głowy i ramion pojawia się teraz wszędzie. Powtarzałem to wiele razy, gdy E T F-y są zamknięte w weekendy lub święta, atakują cenę bitcoina i wygląda na to, że robią to znowu. Pytanie brzmi, czy gdy E T F-y się otworzą, zaczną kupować tanie bitcoiny, czy zobaczą formację głowy i ramion i pomyślą, hmm, nie wiem, nie kupię, dopóki nie spadnie do osiemdziesięciu pięciu tysięcy, cel formacji głowy i ramion, co stanie się samospełniającą przepowiednią. Bardzo niebezpieczne, a jednocześnie pod koniec tygodnia Trump i Musk przejmujący rząd U S A są bardzo pro-krypto i pro-bitcoin. Ciekawe, to naprawdę interesujący rynek. Przejdźmy do analizy technicznej bitcoina. Subskrybuj, daj łapkę w górę. Bitcoin jest na poziomie dziewięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset. Duży spadek. Możesz się zarejestrować, by kupić z bonusem sześćdziesiąt k. Tam handluję. Wciąż w strefie chciwości, nawet przy tym spadku do dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Spójrz na ten spadek, wciąż trwa. Od rana dziewięćdziesiąt sześć, teraz dziewięćdziesiąt dziewięć sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Omówimy techniczne aspekty Bitcoina i Ethereum, pokażę moje transakcje. Od porannego filmu straciłem około pięćdziesiąt tysięcy. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Wchodzimy w szczegóły. Teraz dziewięćdziesiąt trzy i pół, rano było dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek zero, to spadek o sześćdziesiąt pięć tysięcy na tym koncie. Kupiłem więcej Ethereum po trzy tysiące dwieście, gdy się cofnęło. Spójrz, liczyłem na odbicie od wsparć weekendowych. Bez wolumenu po prostu spadło mocno stamtąd. Mój zysk na Ethereum teraz dwadzieścia pięć tysięcy, na Bitcoinie dziesięć tysięcy. A teraz ustawiłem likwidację Ethereum poniżej dwa tysiące sześćset, dokładnie na dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt jeden i zejdę niżej. To problem, który widzę, że wywoła kłopoty. Po pierwsze, na wykresie dziennym Bitcoina mamy tu wyraźną formację głowy i ramion, a oni wykorzystują weekend i niedzielny wieczór do utworzenia tego ramienia. Teraz każdy, kto to zobaczy, będzie zbyt przestraszony, by kupić bitcoina z powodu tej formacji głowy i ramion, której cel dla głowy i ramion wynosi siedemdziesiąt cztery tysiące, a cel ten uzyskuje się mierząc odległość głowy. Więc teraz właściwie stworzyli bardzo niebezpieczną sytuację.
Przez tę formację głowy i ramion, przez spadek ludzie boją się kupować, a jeśli się boją, to nie będą kupować i nic nie powstrzyma spadku do siedemdziesięciu czterech tysięcy. Zawsze robią to przed E T F-ami, to nie pierwszy raz, kiedy tego doświadczamy. Ale Bitcoin tworzy prawie nowe, niższe dno, najniższe dno było na dziewięćdziesiąt czterysta i to było wtedy, gdy mieliśmy ten duży skok w jeden dzień. drugiego grudnia, gdy poszliśmy ze sto cztery do dziewięćdziesięciu tysięcy, co byłoby niedawnym dołkiem dziewięćdziesięciu tysięcy, dużym wsparciem tam. Jesteśmy na dziewięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset, mamy formację głowy i ramion na większym wykresie. Niestety ta formacja prowadzi nas do siedemdziesięciu pięciu tysięcy. Czy myślę, że spadnie tak nisko? Bardzo możliwe. To jest Bitcoin. Byliśmy na siedemnaście tysięcy pod koniec roku, przed zeszłym rokiem. Stochastyczny wykupiony, ale nadal spada. Potem mieliśmy symetryczny klin wzrostowy. Trójkąt wzrostowy tworzył się rano. Spodziewałem się wybicia w górę, a zamiast tego spadł. Ten wzorzec jest właściwie bardzo powszechny. Jednak dlaczego dałem się zwieść? W weekend mieliśmy bardzo mały wolumen, ale cena pozostała taka sama. Dlatego myślałem, że gdy wolumen wróci, będziemy mieli silny wzrost. Niestety to przebija się w dół. Cel tej podstawy trójkąta to osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemdziesiąt osiem dziewięćset i wygląda na to, że tam zmierzamy. Jesteśmy na dziewięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset, Bitcoin po prostu swobodnie spada. Na razie nic go nie zatrzymuje. Zupełnie brak odbić. Nawet gdy pojawi się odbicie, transakcja z rana aktywowana, jak w porannym wideo. Ustawiłem transakcję na dziewięćdziesiąt dwa, mam kupujących na dziewięćdziesiąt. Pamiętasz moich starych nabywców tu od dawna. Mam dogę na dwadzieścia sześć. Lekko zmodyfikowałem. Uni na jedenaście, Uni na jedenaście, dziesięć World na jeden sześćdziesiąt dolara. World też mocno spada. Bitcoin na siedemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt K, a teraz mój Bitcoin bliski aktywacji. Chcę jednak wchodzić powoli. dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt sześćset. Dobra, sprawdzę wolumen na wykresach minutowych, szukając oznak dna. Widać napływający wolumen do Bitcoina. Mamy na minutę około pięćset, dwieście, pięćset bitcoinów. Kiedy ostatnio na minutowych świecach mieliśmy formację D N A po dużym spadku? Widać tu, gdy spadł do dziewięćdziesięciu dwóch K dziesiątego stycznia, mieliśmy około siedemset wolumenów na minutę, siedemset jeden tysięcy, więc wciąż mamy nieco mniejszy wolumen, by oznaczyć dno. Jednak trudno to określić, ale znów wielu będzie panikować z powodu potencjalnej formacji głowy i ramion. Ale sądzę, że używają E T F-ów, by wywołać panikę.
Jednak patrząc na wykresy tygodniowe, gdzie jest główne wsparcie? Niestety nie ma realnego wsparcia dla Bitcoina aż do poziomu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy. To byłoby, powiedziałbym, pierwsze poważne wsparcie, więc możemy tu swobodnie spadać. Jest to bardzo możliwe, a przy tej formacji głowy i ramion cel tej formacji to cel wynosił siedemdziesiąt pięć tysięcy, co jest również poziomem dwustudniowej średniej ruchomej. Dlatego chcę powoli wchodzić w pozycję, pozwolę, by uruchomiły się moje wcześniej ustawione zlecenia. Nie kupuję więcej, po prostu czekam, aż uruchomią się zlecenia, które ustawiłem wcześniej. Bitcoin swobodnie spada. Mój handel Ethereum też na minusie. Nie mam teraz zleceń na niższych poziomach. Przejdźmy do analizy technicznej Ethereum. Chcę wchodzić powoli mimo wyprzedaży. Nie wiem, jak nisko spadnie. Moja likwidacja dla Bitcoina to osiemdziesiąt pięć tysięcy, dla Ethereum dwa tysiące sześćset. Dodam więcej do tych poziomów. Powoli buduję swoją pozycję. Mimo że konto spadło z dziewięćdziesiąt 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 rano do dziewięć trzydzieści dziś, to tylko około sześć procent dla mnie. A te transakcje są dość małe. Widzisz, gdzie bym złożył zlecenia na Ethereum. Prawdziwe wsparcie jest na dwa tysiące siedemset. Tam mamy główne wsparcie dla Ethereum. Następne ważne wsparcie to dwa tysiące dwieście. Patrząc tygodniowo, najsilniejsze wsparcie Ethereum mamy jedno bardzo silne tutaj na dwa tysiące siedemset. Powiedziałbym, że to bardzo silne wsparcie na dwa tysiące siedemset dla Ethereum. Poniżej tego następne główne wsparcie byłoby moim zdaniem na dwa tysiące trzydzieści, więc mamy tu trzy poziomy wsparcia, jeden na trzy tysiącach, drugi na poziomie dwa tysiące siedemset, a na wykresie tygodniowym widać, że większy wzór się załamuje. Ten duży symetryczny trójkąt na Ethereum załamuje się w dół. Myślałem, że to może być trójkąt zniżkujący z wybiciem w górę, ale teraz łamiemy się w dół. Widać też formację głowy i ramion, o której mówiłem na Bitcoinie, na głównych altach głowa i ramiona. Jeśli zmierzymy odległość głowy w tej formacji, tę odległość tutaj, to przy spadku cel wyniósłby dwa tysiące dwieście, dwa tysiące dwieście mniej więcej i widać ten sam wzór wszędzie na Dogecoinie. Głowa i ramiona. Na czterogodzinnym wykresie widać wyraźniej głowę i ramiona na Doge. Doge też łamie główną linię trendu. Potem, jeśli spojrzymy na Umton Och, nie ma tu wyraźnego wzoru, ale próbujemy utrzymać linię wsparcia. Następne główne wsparcie dla Tona będzie na poziomie czterech pięćdziesięciu. Znów widać formację głowy i ramion, tu ramię, głowa, ramię i teraz następuje załamanie. W tej chwili Bitcoin spada swobodnie do dziewięćdziesięciu jeden tysięcy pięćset. Chcę zobaczyć, gdzie nastąpi silne odbicie, ale na razie tworzy nowe minima. Brak prawdziwego odbicia, lekki wzrost i znów spadek.
Linie wsparcia na dziewięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset są zaznaczone na żółto, więc dziewięćdziesiąt K, siedemdziesiąt pięć K, tu jest niewielkie wsparcie. Powiedziałbym, że na osiemdziesiąt pięć K, ale też nie jest mocne. I z tą formacją głowy i ramion. Krótsza głowa, krótsza. Musimy założyć najgorsze. Jeśli to się sprawdzi, cel to siedemdziesiąt pięć K. Będę powoli D C A i pozwolę zleceniom się uruchomić, co znów widać. Moje zlecenia są na dziewięćdziesiąt K. Zmniejszyłem ich rozmiar dziewięćdziesiąt K, osiemdziesiąt siedem K i siedemdziesiąt K. Mam osiem bitcoinów na osiemdziesiąt siedem K. Mam jednego bitcoina na dziewięćdziesiąt K. Mam jednego bitcoina, będę powoli D C A, bo spada mocno, widać ostre spadki. Nie wiem, jak nisko może zejść, nawet te zlecenia, które dodałem około dziesięć Ethereum rano tu przy trzydzieści dwieście, a wciąż spadamy dalej. Więc naprawdę nie jest to nie najlepsza sytuacja dla bitcoina. Wielu boi się kupować przy tej formacji głowy i ramion. To sprawia, że jest trudniej. Może naprawdę spaść do siedemdziesięciu pięciu K. Znów używają zamkniętych E T F-ów do ataku na cenę, ciekawe. Malejący trend, nawet jeśli weźmiemy pod uwagę ten rosnący klin, buduje presję i załamanie lub trójkąt wzrostowy. Jeśli spojrzymy na cel, podstawę tego trójkąta dla bitcoina, celem tego spadku byłoby osiemdziesiąt osiem tysięcy, osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset. Zrobił to, więc możemy mieć dziś duży spadek, co dziwne. Przed inauguracją prezydenta Trumpa widać też Tesla dwa i pół procent, akcje technologiczne też spadają, Google osiem przecinek osiem procent, brak prawdziwego odbicia Bitcoina trzy tysiące dwadzieścia na Ethereum. Może dodam, gdy pojawi się małe odbicie, ale chcę zobaczyć, chcę zobaczyć coś jak odbicie stamtąd. Wtedy dodam małe pozycje, może dodam zero przecinek pięć Ethereum lub zero przecinek pięć Bitcoina. Chcę D C A, bo moje konto traci, muszę być gotowy na możliwy dalszy spadek. To możliwe, jeśli chcesz handlować jak ja, sprawdź bonus sześćdziesiąt K pod filmem. Tam handluję, inne giełdy dają dobre bonusy. Telegram znajdziesz na james crypto guru kropka com. Dołącz do nas na Telegramie. Jest was teraz kilkuset online dyskutujących, niektórzy płaczą, pięćset długie. Ten gość poszedł pięćdziesiąt pięć razy krótko na Bitcoin od dziewięćdziesiąt pięć. Niezła decyzja, ludzie shortują i longują, możesz dołączyć do dyskusji. W tej chwili kurs spada, będzie więc dużo paniki, bądź ostrożny. Upewnij się, że ceny likwidacji są niskie. D C A w dół, bo nie wiemy, jak głęboki może być ten spadek. Czy to atak przed zamknięciem E T F-ów, czy będą kontynuować ten trend spadkowy? Może E T F-y też się otworzą i zaczną wyprzedawać, tworząc nowe dołki, a Bitcoin swobodnie spada. dziewięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset to nowe minimum.
Najniższy poziom, jaki osiągnął ostatnio w ciągu miesiąca, to około dziewięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset, gdzie jesteśmy teraz. Właściwie zeszliśmy do dziewięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta sześćdziesiąt. Tak, osiągamy ostatnie minima. Ta formacja głowy i ramion zaraz przebije linię szyi na Bitcoinie. Spada swobodnie, gdy nagrywam ten film. Bitcoin dziewięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta, transakcja z rana bliska stop loss cel osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset, spadł w dół. To dokładnie tam, gdzie była główna linia wsparcia. Na wykresie cztery H widać, że często tu spadaliśmy. Teraz jest dokładnie na niej, więc będę stosować D C A w dół. Będę bardzo ostrożny przy zakupie. Zamierzam kupować powoli. Mam zlecenia na dziewięćdziesiąt K, osiemdziesiąt pięć K, siedemdziesiąt pięć K. Pozwolę im się uruchomić i może kupię trochę B T C i E T H, jeśli będzie ostry spadek. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Niestety, wczoraj nie był dobry moment. Czuję, że wpadłem w pułapkę. Weekend był spokojny, małe spadki, mała aktywność. Myślałem, że to siła, a przed otwarciem E T F-ów dziś duży spadek na rynkach. Bitcoin zmiażdżony. Zobaczymy, jak otworzą się E T F-y, to będzie bardzo ważne. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Czas na duże longi na B T C był przy szesnaście K, czas na ostrożność jest teraz w okolicy dziewięćdziesiąt K. Bądź ostrożny, stosuj D C A. Kocham Was, miłego dnia, do jutra.